Adama znacie, witaj Adam ponownie, Magia Kina, to prawda ten sam dzień, widzicie to wiele później, inna historia.
Cześć.
Adam, rok temu wpadliśmy na pomysł, żeby sobie po prostu robić takie rzeczy, czyli doszliśmy do wniosku po...
Znaczy ja wiem, co jest, więc pokażę wam jeszcze raz, bo pomysł jest twój, e, żony, tak?
Żony mojej, tak.
Żony, pozdrawiamy żonę. Pewnie nieraz ktoś próbował znaleźć w internecie przewody rozruchowe, czy też kable rozruchowe, jak to woli.
Mhm. Kable mocy.
Kable mocy, to jest dobra, dobre określenie. I macie tam sześćset, osiemset, tysiąc amper, różne są.
Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, z dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam też swoje kable mocy, które wykorzystywałem.
Pięćdziesiątki, super.
E, tak, i pamiętam, że składowe jeszcze przed pandemią, przed tym wszystkim, bo to robiłem lat temu osiem, to w części kosztowało mnie chyba sto dwadzieścia złotych. Mam na myśli przewód e, i krokodyle.
Mhm.
No i moja praca.
Słuchajcie, kupiłem półtora roku temu na Allegro wszystkie najtańsze kable z danej kategorii.
Mhm.
Dwusetki, czterysetki i tak dalej.
Okej.
Pobadałem, pomierzyłem, po, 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 no w sensie potestowałem te urządzenia, podłączając też do e, używania w rozruchu. Wielu z nich, wiele z tych kabli spaliło się.
Oczywiście, że tak.
Zjarało się na łączeniach i tak dalej. Doszliśmy wtedy do wniosku, że kupimy kabel spawalniczy z tego względu, że on jest bardzo elastyczny przy niskich temperaturach. Przywiozłem dla Ciebie trzydziestkę piątkę, też z prośbą do tego, żebyś sobie jakby używał w tych wszystkich swoich rzeczach i powiedział mi, chociaż ja już mam pewność, że to są naprawdę niezłe rozwiązania, bo zastosowaliśmy żaby, które, które to łączą.
Mhm. Właśnie chciałem o tym powiedzieć.
Adam, ale jakby wykonanie, to wszystko, że dobry kabel to jest ważne, to wiemy. Powiedz mi, w jaki sposób prawidłowo używać przewodów z Twojego doświadczenia rozruchowych, bo internet i te wszystkie, wiesz, jakby opisy mówią jedno. My się wzorujemy na wielu rzeczach, że niby tutaj do słupków, nie do słupków, tutaj złapać z bloku, tu nie z bloku. Powiedz, jak to zrobić prawidłowo. Dla laika, Adam, proszę dla laika.
E, no właśnie, e, sam w ogóle rozruch samochodu, który potrzebuje prądu, e, nie jest taki oczywisty, tak? To było dobre, e, oczywiste lat temu pięćdziesiąt. E, dosłownie, bo w latach dziewięćdziesiątych pojawiły się już pierwsze problemy, dlatego mówię o, o półwieczu. E, a szczególnie w nowych autach, i teraz to znowu, dla mnie samochód nowy to jest dwa tysiące dziesiąty rok. Dla was w większości jest to stary rumpel, ale ja tak postrzegam, bo jestem troszeczkę inny dot, rok produkcji. E, I w tych nowych autach, w wielu e, samochodach jest wręcz zakazane pożyczanie prądu, ale również pobieranie z zewnętrznego źródła z przewodów, e, bo może dojść do sytuacji takiej, że coś upalimy. Ale zakładamy, że sytuacja jest awaryjna, musicie to zrobić, bo najłatwiej wymienić akumulator na czas. Proste.
Albo zadbać o niego, doładować.
Jeżeli są odpowiednie przyłącza, bo czasami widać pod maską, że jest powiedzmy jakaś klapka plastikowa, gdzie jest powiedzmy piktogram plusa czy minusa, to korzystamy z tych właśnie podłączeń.
Mhm. To są miejsca przeznaczone tylko do awaryjnego odpalania, czy też do ładowania samochodu?
Do ładowania, ja też używam właśnie w przypadku podłączenia jakichś ładowarek, to z tego korzystam.
Mhm.
Nie wpinam się w akumulator bezpośrednio, no właśnie choćby z powodu tego, że istnieje ryzyko, że nie wiem, zetkną się nam słupeczki, coś zaiskrzy lub wręcz e, Nie wiem, pod, pod, podłączymy to, tak źle.
Mhm. Źle. Mhm.
No bo wiesz, nerwy, nie nerwy, jak to jest.
Może być. Stres.
Tak, no i teraz co, jeżeli chodzi o masę w przypadku rozruchu, staram się znaleźć miejsce na silniku, tak, żeby ten rozrusznik miał możliwie najwięcej prądu.
Ale powiedz mi teraz tak, samochód, samochód dawcy, czyli sprawny, jeżeli nie ma tych specjalnych miejsc do wyprowadzenia, z akumulatora.
Przy takich przewodach to lecimy z, z akumulatora bezpośrednio z akumulatora, tak? Tylko ważne, żeby nie robić tak, że łączymy plus i minus od dawcy i idziemy z tym tam, mhm. <laughs> bo jest nieszczęście. Naprawdę. To wydaje się być głupie, ale widziałem tyle przypadków e, pojedynczo.
Czyli co, najpierw idziemy z plusem od jednego do drugiego.
Tak, pykniemy sobie do drugiego, dokładnie. E, I masę zawsze w, w samochodzie potrzebującym prądu staram się gdzieś na silniku.
Czyli nie przy akumulatorze, czyli ten, akumul- ten samochód, który ma problem z odpalaniem, to tam szukamy tej masy gdzieś tam z boku na silniku.
Tak. Tak. Najlepiej właśnie tak. Czasami są jakieś elementy, które służą do wyjmowania silnika, jakieś uszy, albo jest kawałek powiedzmy jakiegoś aluminium, które wystaje i, i da się objąć to, to właśnie żabą.
Mhm.
No to tak, to wtedy jest najlepsze miejsce, dlatego że wtedy omijamy to, ten, instalację samochodu i tak dalej. A potrzebujemy tego prądu dużo, tak? I, i zawsze tak robię. Jak jest możliwość, to masę do, do samochodu biorcy.
Mhm. Powiedz mi teraz,
Zanim jeszcze przekręcimy kluczyk, bo ktoś nam użyczył prądu, pozwólmy, żeby popracował ten silnik pięć minut, dziesięć minut.
mówisz o sytuacji takiej, że mamy już podłączone kable, odpalił samochód numer jeden, czyli ten ze sprawnym akumulatorem i wykorzystujemy jakby przewody do ładowania tego słabego akumulatora.
Tak. Tak. Która nam użycza prądu. Połączenie. Tak. Tak. Bo to pozwala nieco sprawniej zapalić, bo ten akumulator, który jest już tak wyładowany z jakiegoś powodu, no trochę on y, będzie tej energii mógł sobie wskrzesić. To zawsze pomaga, szczególnie jak są mrozy.
Ile czasu byś tak zasugerował, żeby to po prostu poładowało?
No z pięć minut niech on pochodzi, żeby nie, nie grzać od razu, tak? I też nie kręcimy i, i słyszymy, że słabnie, tylko raczej robimy przerwy. W silnikach diesla w większości przypadków są już pompy elektryczne montowane w zbiorniku. I okazuje się, że ta pompa ma zbawienny wpływ dla choćby oleju napędowego w okresie przejściowym, gdzie jeszcze mamy trochę zimowego, trochę letniego, dlatego że ten, ta nadprodukcja, jakby ten przepływ jest bardzo wysoki. I raz, że krąży nam ten olej i ewentualnie udrażnia jakieś tam rzeczy, a dwa, że to szczególnie w P S A było kiedyś udowodnione, że on się bardzo dobrze podgrzewa, więc on jest ciepły, mhm. Jakiekolwiek złogi tam parafiny niewielkie potrafi rozpuścić, więc kilka razy spróbujmy to zrobić. I teraz
Gasimy samochód dawcy?
nie, no bo jednak alternator pomaga.
Okej.
I ja wiem, że to jest ryzykowne, ale to wam, to właśnie wam powtarzałem, że w niektórych samochodach producent zabrania Zabrania pożyczania i brania prądu. Ale generalnie z punktu widzenia elektrycznego, jeżeli samochód dawcy pracuje, no to jednak alternator jest tutaj motorem napędowym do tego, tak?
Aha, czy, bo są takie sytuacje, gdzie ludzie opisują, że coś się spaliło w samochodach.
To jest to ryzyko.
To jest to ryzyko.
To jest to ryzyko, tak? Bo
Czyli może się spalić alternator dawcy.
może. Dlatego jak są nowe samochody, to najbezpieczniej oczywiście jest, jeżeli uciągnie, zgasić samochód dawcy, żeby nie pracował.
Mhm. Czyli potraktować go jako prostownik.
To tak, jako powiedzmy bufor z akumulatorem sprawnym, tak?
Mhm.
To jest najbezpieczniejsza sytuacja, ale często, gęsto, e, jeszcze jak mamy przewody kupione za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to nie wystarcza.
Tak, ja podlinkuję w tym miejscu tutaj ten film, naprawdę zaglądnijcie sobie. Obietnice na etykietach, a rzeczywistość to bardzo często to są jakby dwie, dwie, dwie różne rzeczy.
Przekroić, zobaczyć, ile jest miedzi.
Ja ważyłem dziesięciocentymetrowe odcinki tych kabli, to jest dramat, to jest po prostu dramatyczna sytuacja.
Tak, wystarczy porównać.
Adamie, czy swój samochód odpaliłbyś na przewody i dojechałbyś powiedzmy do miejsca, gdzie go możesz naładować, czy wolałbyś wymontować akumulator, naładować go i wrócić z naładowanym akumulatorem?
To o tym już myślę mówiliśmy kiedyś w programie, szczególnie mówiliśmy, uczaliśmy właścicieli samochodów japońskich. Często, gęsto doświadczyłem to na własnej skórze. Toyota Camry dziewięćdziesiąty drugi rok, trzy zero V sześć, bardzo ładna, wielorybek taki.
Bardzo ładna.
W czasach, gdy nie było części do tych samochodów, dzisiaj części są. Spalił mi się mostek prostowniczy. Właśnie z tego powodu, bo auto, które kupiłem, stało na placu jako uszkodzone, ale potrzebowałem wjechać sobie kawałeczek z tego, bo tam taki teren, gdzie nie dało się lawetą podjechać. No więc mówię, no okej, z przewodów na chwilę. Odpalił oczywiście, przejechałem niedużo, mało tego, potem po naprawie też stwierdziłem, że skoro już jest sprawna, to nie było czasu naładować akumulatora, to może z przewodów i do domu dojadę. Raptem osiem dziesięć kilometrów. No i brak ładowania. I okazuje się potem u takiego mojego elektryka, który no już teraz nie pracuje zawodowo, ale to taki starszy pan z ogromną wiedzą, którego pozdrawiam, chociaż pewnie on nie ogląda takich rzeczy, bo on ciągle siedzi w tych swoich schematach, to powiedział, że Japończyki mają, mają taką przypadłość, że potrafi, potrafią się diody spalić właśnie z powodu przeciążenia.
Diody na alternatorze.
Tak, dokładnie. Więc zawsze to jest awaryjne odpalanie. Więc pamiętajmy, jak jest awaria, jeżeli mamy inną, inną możliwość, tak? Czyli mamy możliwość wymontować akumulator, pożyczyć akumulator, bo, bo są sytuacje, że możesz od kogoś pożyczyć, no to skorzystajmy. No ale jak jesteśmy w lesie i, no i nie ma innej możliwości, dokładnie, awaryjne, nie, nie mylić tego, bo to jest bardzo ważna rzecz, że to jest awaryjne e, uruchomienie, tak?
Nie, dlatego to się nazywa awaryjne.
Mhm. To jak z hamulcem. Teraz hamulec nazywa się hamulcem postojowym, ale kiedyś definicja przepisów mówiła awaryjny.
Awaryjny.
Mhm. I no, zmienili tą definicję, dlatego że obecne klikacze elektryczne hamulce nie spełniają wymogu awaryjnego hamu-, hamowania.
A bo w trakcie jazdy nie da się jego użyć.
Nie da się go użyć. A kiedyś było to konieczne, ponieważ były systemy jednoobwodowe, więc jak ci pompa wysiadła, to musiałeś mieć ten ręczny.
To już teraz wiem, już teraz wiem, czemu młodzież kupuje stare B M-ki, żeby jeszcze był ten hamulec.
Korzystałem kiedyś. Żeby rękaw był tak.
Tak.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o przewody, no nie jest łatwy, łatwy temat. Ja tutaj też dolinkowuję drugi temat, gdzie pokazywaliśmy, drugi film, gdzie pokazywaliśmy, jak je w miarę prawidłowo używać. Pamiętajcie, gdybyście sobie sami chcieli zrobić, bo wcale nie musicie tych przewodów, że tak powiem, kupywać.
Mhm.
Kupywać, mówię jak kurde moja córka, to jak była malutka, używa słowa kupywać i mi tak zostało kupować, bo możecie je sami sobie zrobić.
Kupować.
Ten przewód to jest nic innego jak trzy metry z jednej strony i trzy metry z drugiej przewodu spawalniczego plus dobre żabki. My akurat nie to oferujemy na zasadzie koszty plus robocizna. Staramy się, żeby te żaby były fajne. Wiesz, co jeszcze chcę zrobić na przyszły sezon, Adam? Kupić żabki albo znaleźć takie, które będą całe zabudowane. Bo tutaj mimo wszystko istnieje ryzyko spięcia, zwarcia.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jak obsługuje to osoba odpowiedzialna, to wiesz, no nie będzie kłopotu.
Bardzo mają mocny ścisk, więc ja myślę, że ryzyko, no nie, no wiesz, wózek mógłbym podnieść, tak? Nie, no bo czasem to są bardzo słabe i to jest problem.
A, ale wiesz, czemu pomyślałem o tych przewodach dla ciebie? Pomyślałem, że jak będziesz kiedyś w terenie i może będzie ci potrzeba mieć spawarkę, to <laughs> te przewody mogą ci się, mogą ci się przydać.
Mhm. Tak. Spokojnie.
Adam, to jest dla ciebie. Trzy metrówki, mam nadzieję, że nie będą za krótkie. Jak się okażą, że są za krótkie, to mam jeszcze dłuższe.
No nie, ale trzy metry to jest i tak nadto. Nikt nam tyle nie, nie oferuje, ale też pamiętajmy, że im dłuższy przewód, tym spadek napięcia, więc trzy metry to jest maks.
Spadek napięcia. Kupujemy po dwieście trzysta metrów tego przewodu i od kilku miesięcy każda nowa dostawa jest tam o kilka złotych więcej, kilka złotych więcej.
Domyślam się. Mhm. Droższa. Mhm.
Co prawda, wiesz, nie wiedziałem, że to się na kilometry kupuje. Dzień dobry, pierwszy raz jak chcieliśmy kupić, chciałem kupić dwieście metrów przewodu. Ale to, to dwieście to jak? Nie, to kilometr, dwa, trzy. Tam namówiliśmy kogoś, żeby nam sprzedawało na mniejszej ilości, ale powiem Ci, że w tamtym sezonie pierwszy raz to wprowadziliśmy, sprzedaliśmy dwa kilometry tego przewodu.
Mhm. Ale tak, po pierwsze powinno być to w każdym warsztacie, bo często dochodzi do sytuacji, że nie wiem, mamy kłopot z odpowietrzeniem, potrzebujemy tego prądu. A dwa, że to jest zakup na całe życie, tak uważam. Nie, nie da się tego podrobić. Ja jedyny przewód, jaki kiedyś kupiłem przypadkowo lat temu, nie wiem, piętnaście we Włoszech, były bardzo elastyczne, to mnie zastanowiło i, i, i działają. Do, do dzisiaj, że mogę faktycznie tam nawet dieselka sobie prygnąć, jak jest sytuacja. Natomiast nie oszukujmy się, zaczyna się to grzać nieprzyjemnie, no bez sensu, tak? Potrzebujemy mieć, szczególnie właśnie w samochodach tych współczesnych, gdzie się musi wszystko zgadzać, tak? Bo komputer steruje, jak nie ma napięcia, nie ma ciśnienia, nie ma wygenerowanego, no to wiadomo, że nie odpali. Więc zamiast, zamiast wydać osiem dych czy stówę na coś, co jest, <laughs> do niczego nie służy.
Nie, to jest bez sensu, dokładnie. Na temat przewodów zakończymy. Ja Cię jeszcze chcę wypytać odnośnie akumulatora, ale to zrobimy w oddzielnym materiale. Zatem dziękuję.
<laughs> Bardzo dziękuję. Przewody są moje.
Przewody są Twoje.